Jest bardzo mało dostępnych informacji na temat tego filmu, co w pewnym sensie czyni go jeszcze bardziej przerażający. Krótki klip został przesłany do YouTube'a przez Ryandera Taki. Zaczyna się od momentu, gdy osoba z kamerą stoi przed krzakiem. Po kilku sekundach krzak zaczyna się trząść, a osoba nagrywająca postanawia podejść nieco bliżej.
ये भूत रियल का भूत जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, भूत है ये, और मैं बिल्कुल नहीं डर पा रहा हूँ। ये मेरी तरफ आ रहा है, मुझे दूर ही जाना पड़ेगा क्योंकि मैं रात को। ये क्या चीज़ है भाई, इसको बंद करो।
Jak widzicie, krzak się trzęsie, a następnie to coś, co w nim było, szybko znika. Jeżeli spojrzycie na lewą stronę rośliny, możecie zauważyć dziwną twarz, która się za niego powoli wychyla. Jest widoczna przez kilka sekund, jednakże to wystarcza, aby dojrzeć cokolwiek. Ma na sobie matowe, szare ubranie. Wydaje się również, że ma czarne włosy i bladą twarz, podobną do ducha. Niektórzy twierdzą, że jest to jakieś zwierzę lub kryptyda, inni natomiast, że to po prostu znajomy nagrywającego. Jednakże znaczna część osób uważa ten film za dziwny, jak i niepokojący. Prywatne kamery bezpieczeństwa stały się w ostatnich latach coraz bardziej powszechne, co sprawia, że dziwne, a czasami przerażające rzeczy udaje się złapać na filmie. Zwykle daje się je łatwo wytłumaczyć, na przykład przez latający kurz czy jakiegoś owada na soczewce. Jednakże czasami kamerze udaje się uchwycić coś tajemniczego. YouTuber John Daniel Castillo sprawdził materiał filmowy i stwierdził, że musi go przesłać do internetu. Zresztą sami spójrzcie.
Temat tych dziwnych światełek jest dość kontrowersyjny. Jedni twierdzą, że są to orby, inni, że dusze, a jeszcze inni, że tak zwane pioruny kuliste. Cokolwiek to jest, wygląda bardzo dziwnie, bo skąd może się wziąć ta kula światła, a następnie poruszać się bez celu? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Nie od dziś wiemy, że stare opuszczone budynki są doskonałym miejscem dla badaczy zjawisk paranormalnych, którzy chcą złapać ducha na filmie. Jednakże zdarza się tak, że wcale nie potrzebujemy opuszczonego budynku. Wszystko może się dziać w użytkowanym pomieszczeniu. Tak było w tym przypadku. Nagranie pochodzi z kamer bezpieczeństwa i na niej zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Po kilku sekundach pojawia się biała plama, która następnie przybiera postać człowieka. Czy to możliwe, aby był duch? Niektórzy również zasugerowali anioła. Tym zjawiskiem postanowili zająć się łowcy duchów, którzy nie potrafią tego nagrania wyjaśnić, ponieważ jak kamera mogłaby stworzyć taki obraz, który przeistacza się w człowieka? Może wy macie jakieś pomysły? Członkowie z kanału YouTube Rambling Around zostali poinformowani ze swojej kamery bezpieczeństwa, że wykryto u nich w sklepie jakiś ruch, a oto co zostało zarejestrowane.
So then he uh, uh, texted me or messaged me the video.
Um, yeah, I'm like, hey, dude, this is strange, you know?
He's like, do you see this? And I got a notification too.
Peculiar, but
So the, the moment we walk in, that thing is no longer on camera.
that did actually, that bothered me, but um, I'm still going with it was a spider, but uh, <laughs> it's probably, it's probably a web.
Yeah. <laughs> Spider that controls cameras. <laughs> No, I'm just kidding. But anyway, we just thought we'd put the video up. You guys can watch it, make your own. You know, you can tell us it's a moth. You can tell us it's a spider. Whatever you think it is, let us know.
I'm going with spider. Do you side with me on spider, or, or do you,
Or do you think it's like an orb like the people talk about?
do you?
That's really weird. We have security cameras around here. Uh, um, you can see us on it right now, obviously.
Po raz kolejny na naszej liście pojawia się biała kula, która przez moment lewituje w kadrze, a następnie znika. Wiele osób pod ich filmem jest przekonana, że jest to orb, jednakże wytłumaczenia nikt nie znalazł. Niektórzy sugerowali, że może być to pająk i najprawdopodobniej jest to jedyne słuszne wytłumaczenie. Wcześniej również otrzymywali powiadomienia o tym, że wykryto ruch i była to ćma, jednakże tym razem postanowili zejść na dół i to sprawdzić. Jednakże nic tam nie było. Dziwne zjawiska na niebie zawsze są bardzo niepokojące, bo nie wiemy dokładnie, z czym mamy do czynienia. To nagranie zostało przesłane na Instagrama przez Unanswered Universe. Z tego co się dowiedziałem, te dziwne zjawisko zostało zarejestrowane na niebie nad Nowym Jorkiem w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Początkowo klip pokazuje czyste, błękitne niebo, gdy nagle możemy zobaczyć krzywą linię ułożoną z małych białych kropek. Gdy mężczyzna jeszcze bardziej zbliża obraz, wyglądają tak, jakby były metaliczne i odbijały światło. Gdy nagle kilka kul postanawia oderwać się od linii. Czy te dziwne obiekty mogą być statkami obcych odwiedzających Ziemię? Jeżeli tak, to ich ilość jest niepokojąca. Przeważnie wykrywane są pojedynczo lub w małych grupach, po dwa lub trzy statki. A może jest to coś innego? Jeżeli macie jakieś wyjaśnienie, dajcie znać w komentarzu. Ten film przesłał do YouTube John Boff. To kolejny przykład osoby doświadczającej paranormalnego zjawiska za pomocą kamery bezpieczeństwa. Po otrzymaniu ostrzeżenia na jego smartfona, przez ponad minutę nagrania nie dzieje się nic szczególnego oprócz kilku małych, niezidentyfikowanych obiektów. Wszystko w okolicy domu jest ciche, jak i spokojne.
Jak widzicie, przed kamerą zaczyna pojawiać się dziwna mgła, chociaż wygląda jak chmura lub nagły opad deszczu. Nagrywający potwierdza, że w okolicy pogoda nie pokazywała jakichkolwiek zmian, więc co mogło spowodować tę dziwną mgłę? Jeżeli zwolnicie nagranie, wygląda typowo jak pojawienie się jakiegoś ducha. Chociaż widzowie nadal spekulują nad wyjaśnieniem tego filmu, niestety nie udaje im się to. Ten film został przesłany do YouTube przez Umaryung Gurung. On i jego brat jadą przez dżunglę Rupakot w Pokharze w Nepalu. Myśl o tym, żeby być samemu nocą w dżungli, zapewne przeraża większość osób. To, co udało zarejestrować się braciom na kamerze, jest dość dziwne, jak i niepokojące.
केही गर्न सक्दैन किन भन्न त्यो टिका। केही गर्न।
Jeżeli tego nie zauważyliście, to tuż przed ich motocyklem pojawia się dziwna biała postać, która przechodzi, a następnie znika. Mimo iż kadr nie jest statyczny, można tę postać łatwo dostrzec. Wygląda jak człowiek, który po prostu sobie spaceruje. Jednakże kto w nocy w dżungli samotnie by spacerował? Dodatkowa postać jest cała biała, przez co wygląda jak duch. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się spodobało. Nie zapomnijcie również wpaść na poprzednie filmy, jak i oczekiwać najnowszego. A, i wpadnijcie na Instagrama, neksu przez trzy u, jeżeli jesteś ciekawy, co porabiam poza YouTube'em. Na razie i do jutra.